I siemanko. Witam was wszystkich. Kurde, chodziłem, bo w zeszłym roku trzynaście świeżych i klątwa. No i mówię, w tym roku też by się przydało tych trzynaście świeżych, nie? No i jest ta trzynasta. Ale taki kurde pikuś malutki, że normalnie szok. Zobaczcie, jak kurde, jak, prawie jak parostek. Pieczęć jak paznokieć. Takie bydle. Także to już była chyba ostatnia szansa, żeby go znaleźć. Zaraz jak to pójdzie do góry wszystko, to nie będzie szans. No ale pofarciło, jest trzynasta świeża tyczka w tym roku. Mogę powiedzieć, że chyba zakończę już sezon, bo kleszcze już się zaczynają kurde czepiać. A wiecie, że to nie ma żartów z tą boreliozą. Nie jest to warte, na jesień można sobie jeszcze pozbierać później, nie? Wiadomo, z pól już nic nie będzie, bo już to zimę całe idzie do góry. Rzepaki to już nic nie ma szans tam znaleźć, bo liście wielkie. No ale kurde, patrzcie, no. Trzynasta świeża. Ogólnie siedemnasta tyczka w tym sezonie. No trafił się, trafił się, szóstaczek. No nic, pozdrawiam was serdecznie. Mam nadzieję, jeszcze tam jakieś podsumowanie chyba zrobię. Wszystkiego. Pokażę wam, jak to wszystko wygląda. I będę kończył sezon zrzutowy w tym roku. Wiadomo, coś tam się jeszcze na grzybach czy na jesień się znajdzie, no ale ze świeżymi będzie już chyba koniec. Dobra, pozdrawiam wszystkich, trzymajcie się. Darz bór.